W miejscu dawnych koszar przy ulicy Lipowej Rawicka Spółdzielnia Mieszkaniowa wybuduje blok na 60 mieszkań.
W tym roku spółdzielnia zakończyła największą w ostatnich dwudziestoleciu inwestycję przy ulicy Mieczysława Sobolewskiego. Myślę o inwestycji mieszkaniowej. Rozpoczęliśmy przygotowania do zrealizowania kolejnej inwestycji mieszkaniowej przy ulicy Wałach Kościuszki 4, na terenie, na którym się w tej chwili znajdujemy. Planujemy tutaj wykonanie budynku w formie uzgodnionej z konserwatorem zabytków, w którym powinno się znaleźć około 60 mieszkań, hala garażowa i windy osobowe. Projektowanie powinno się zakończyć w połowie, łącznie z uzyskaniem decyzji, mam nadzieję, nastąpi to w połowie przyszłego roku. Wyłonimy wykonawcę i przystąpimy do budowy.